30, czarne i czerwone 20.
Dzień dobry, witam wszystkich. Dziś 21 wrzesień. Targ Opatów się kłania. O, już zwiedzający są. Sroczki łowickie. Ile taki zestawik? To znaczy ile parka?
50 zł para.
50 zł para. A to mamy dentę z tych Norwidżów. Białe, żółte pstre, czerwone białolota. Aha. A właśnie jak pięknie się nadał. I czarne pstre. Ile cenisz taką parkę?
Około 250 zł garłacze, 50-60 zł sroki.
A ktoś by był więcej, to rabat będzie?
Nie, zawsze się można dogadać.
No zgadza się, zgadza się. Telefon chcesz do tego?
Mogę podać.
Bardzo proszę.
607 740 622.
Z kim mamy kontakt?
Piotrek.
Z Piotrkiem. Dziękuję, zapraszam do kontaktu z Piotrkiem. To przewaga Norwidżów. Jeszcze raz pokażę, żeby było wszystko jasne, czarno na białym. O, dobrze, dziękuję bardzo. O, ten jest gołąbek piękny. Ile taki, to jest z Andaluzów chyba, nie?
Rubella.
Rubella taki. Ile taki egzemplarz?
Stówkę.
Stówkę. A tu jest tak. To jest, widzę, rzeszowskie, te dwa.
Para rzeszowskich i para brodaczaków staropolskich.
I rzeszowskie w jakiej cenie?
Stówka za parę.
A brodawczaki?
Stówka za parę.
Ale tu przejdziemy na te czarne. Te czarne są droższe, prawda?
No 100 zł za sztukę.
100 zł za sztukę. A jakby ktoś brał wszystkie?
100 zł za sztukę.
Nie ma litości?
Nie.
Dobrze. Tu mamy, a jeszcze mamy jednego. A ten z tymi pasami?
Z pasami to jest samica. Opal na białych pasach.
Na białych pasach, no.
No, andaluska jest samica. I co tu jeszcze jest? A i samiec siwy i groszek. Samiec.
A ten jarzębaty ma tego, zapinkę z telefonem?
Moją adresówkę.
Aha. A on będzie leciał, jak się nie sprzeda dzisiaj?
On lata, tak.
No dobrze, dobrze. No, to ja poproszę, to ile ten na tych pasach by kosztował na przykład?
No 120 zł.
20 zł. Fajnie, dziękuję bardzo. Tak.
Zależy które.
No, czerwone na przykład.
Mojego chowu. Z andaluską jest para.
Czerwone stówkę.
Czerwone stówkę, a czarne z niebieskim, czy tam czarne pstre?
80.
80.
To chcecie telefon podać do tych turkotów? Bo tu jest i żółte, i czerwone białolota. No bo zawsze ktoś się odezwie, nie? Film pójdzie, o, możemy pokazać jak.
Nie, no białe.
Białe, no ma takie
Nie, to jest niespierzone po prostu.
jeszcze niespierzone. Nie, no ale to jest telefon, czy nie ma? O, to wie pan, to cena nie jest zbyt wysoka.
A co, chce pan telefon?
Nie, to wie pan, dla tych, co będą zainteresowani, wie pan. Mi telefon to się, ja po prostu takich nie trzymam. Ja tylko chcę pomóc, że wie pan, żeby sprzedać, nie?
To ja będę.
Jak pan chce,
No, na razie problemu ze sprzedażą nie ma.
no to jak problemów nie ma, no to właśnie o to chodzi. Fajnie. O, ja pokażę tylko Państwu telefon do pana. A z kim się kontaktujemy? Jak na imię ma pan?
Zygmunt.
No, z panem Zygmuntem. Telefon, bardzo proszę. Chyba widać. O, z panem Zygmuntem w sprawie tych turkotów dwuczubów. Dwuczuby, porciate, ładne, piękne. Proszę bardzo, proszę bardzo, bo już mi pokazali. Fajnie, dziękuję ślicznie. Nie, a tu mamy oprócz, to mamy cały czas staropolskie, tak? Rzeszowskie widzę. To jest rzeszowskie, to niebieskie. Rzeszowskie. Rzeszowskie i staropolskie, tak? O, bo to... I to widzisz, wszystko pierzeje. O. To w jakiej cenie można nabyć takie młode, młode staropolskie? Białe na przykład?
40.
40. A inne kolory, ta sama cena? O, tu jeszcze pokażemy tu, jeszcze tu.
Dla młodzież.
Sama młodzież, sama młodzież.
Rzeszowskie i
Rzeszowskie. A rzeszowskie ta sama cena? Piękne. Fajnie. Super, dziękuję bardzo.
I przez 5 dni, co miesiąc.
Tu są po 4 dychy, tak samo, staropolskie. Te brodawczaki po 50, ten czarny z nakrapianym.
Tak, wszystko.
O, proszę.
Tu rzeszowskie, najwyższa półka.
O, rzeszowskie klasa, faktycznie.
Tak, sama w sobie.
O, para żółtych, bardzo się pięknie prezentuje, białych, czerwony, o czerwonym już nie wspomnę.
Tak.
Jak to cenowo wygląda, jeśli chodzi o białe?
Po 100 zł za sztukę.
Na 200 zł para.
Dokładnie.
A czerwony pojedynczy też stówkę?
Też to
I został nam niebieski. Niebieski. A te, powiedz pan, bo tu widzę, ten brodawczak będzie miał koronkę? Czy tak mi się zdaje tylko?
będzie.
Będzie?
No bo to jest po tych ojcach.
Brodawcz? A, rodzice tutaj, fajnie.
No ten też młody to.
Chce pan telefon podać do tego?
Nie, nie, bo
Dobrze, nie ma sprawy. Zapytać mogę, dobrze, dziękuję, dziękuję ślicznie.
no oczywiście.
U pana. Jęczmień też 100 zł.
Tak, tak, tak.
Groch,
Groch 30.
czyli 120. Pszenica 100, czyli 100.
I pszenica 100.
I teraz przejdźmy do gołąbków. Tu mamy po dwie dychy z tych śląskich.
Po dwie dychy. Tak, tak.
Niektóre są koroniate, a tu te też po dwie dychy.
Tak, tak, tak. Po dwie. Po 5 dych.
Tu po 5 dych brodawczaki, te stary typ, te Belgii, czy jak to...
Tak. Tak, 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 tak. I te po 5.
I te po 5 dych.
Tak.
A w ogóle jest zbyt na te gołąbki i teraz czy zastój się zrobił, tak?
Nie za bardzo, nie za bardzo. Tak, zastój się.
No fajnie. Dziękuję bardzo.
Jest.
Czekam ominąć.
Kręci od początku do końca.
Tak, nie. Uczciwie pokazuję wszystkich, a kto się nie godzi, to nie pokazuje. Także kłaniam się nisko i zapraszam do prezentacji kurek.
Dominant i Rossa 5.
Dominant i Rossa 5. Rossa to na pewno te ciemniejsze, a dominant te jasne, te niebieskie.
Tak. Te niebieskie.
Cenowo jak?
40 zł.
40. To można nabyć w każdą niedzielę.
Tak.
Na pierwszą i trzecią niedzielę w Opatowie. Na te 4 dychy.
Green Shell
Green Shell.
45.
45 Green Shell. Fajnie.
Rossa i Sussex.
Sussex. To te Sussex to które?
Tak.
Te białe?
Te białe.
Sussex. Fajnie. I to są po 40.
Po 40.
Te jajeczka są których?
To są jajeczka po rocznej kurce tutaj.
Porocznej. To jak cenowo jajeczka?
Złotówkę.
Złotóweczka.
Kurka 30 zł.
Kurka 30 zł, tak?
Lohman.
Dalej mamy
Perliczki. 35 zł. Młodsze 60, starsze.
60 starsze i czubatki.
To złotówkę. I czubatka stara polska po 50 zł.
A kogutek na końcu?
Kogutek. Oj nie, Grzesiek, ile ten kogutek?
50. Fajnie, dziękuję ślicznie. To można nabyć pierwszą i trzecią niedzielę. To jest sklep koło Lidla, a ta najlepiej to jest Sienkiewicza 26, bo z tego co wiem to dobrze, dziękuję ślicznie. Dzień dobry. Ja kłaniam się nisko. Zbyszka Świat Gołębi. A tu kolega się pochwali, co to przywiózł dzisiaj.
Dzisiaj mamy papuskę falistą
Tak?
35 zł, koza 80,
I na dole przepióreczki.
przepiór po 15.
Ale tu masz
Mamy przepiórkę chińską.
Przepiórki chińskie to te białe, tak?
Tak, miniatura.
Miniatura te białe. Ile taka parka?
To jest tak, za sztukę 35 zł.
35, 70 zł parka.
Tak.
I tu
I mamy, co mamy? Kalifornię, parę, 180 zł.
180 zł trzeba zapłacić i na dole papuszkę.
I na dole mamy 250, to jest samica ruda serca.
No,
No i mamy perliczkę 35 zł. Przepióreczka też 15.
15 przepióreczka, ale tutaj te piękne egzemplarze.
I tu też mamy przepiórkę. Perliczkę
Perliczkę taką fajną, kolorową.
35.
Ale i kolega też się widzę pasjonuje w gołąbkach, bo widzę, że ta mewka orientalna, dodatek do tego, tak, mewka orientalna została, to jest tak, to na Budapeszta mi daje, mylę się?
Gołębie to jest taki dodatek do tego. Powiem szczerze, że nie wiem, bo to jest taki dodatek od kolegi dostałem i wywożę.
I murzynka ma.
<laughs> I
Dobrze, a do tego chcesz telefon? Czy chcesz telefon podać?
może być.
No, ja pokażę. Perliczki, przepióreczki, papuszki. O i te. I te na samej górze, bo to Kalifornia.
Kalifornia
Jeszcze raz 160, tak?
180
180 Kalifornia parka. Fajnie. I telefon do nich, bardzo proszę.
695 079 982.
Tak. Z kim się kontaktujemy?
Krzysztofer
Z panem Krzysztofem. Zapraszam do kontaktu. Dziękuję ślicznie.
Po ile masz perliczki?
35.
Przywitam się.
Dwie samice po 80 zł.
80 zł za sztukę, tak, fajnie.
Za sztukę.
A z gołąbków tu jakieś wywrotki.
Wywrotki 3 dychy za parę, młode po dychu.
Młode podychu, tak.
Te młode podstawy po 20.
A ten kolorowy, taki biało.
Wszystkie młode po 20.
Wszystkie młode po 20, w porządku?
Te też po 20 i ten staropolski 10.
Mhm.
No i te po 20, no i te klasy po 25.
Ten krasy 20, tak?
25, a te po 20.
Ten krasy 20. 25 ten biały, taki biały, biało-niebieski, a piękny jest biało-niebieski. On jest 25. A pozostałe?
Po 20.
Dobrze, dziękuję bardzo. Udanej sprzedaży życzę.
Seram.
Ceramki. 150 zł para na... Ale, a te są fajne.
Tam jest bojowiec Koszamo.
Te 150 zł para?
Tamte 200 zł.
200 zł. Aha. Tamte bojowca pokażemy jeszcze, bo kurde rzadko spotkać. Tutaj te bojowce to te ciemne, takie czerwone, bojowo nastawione i ten... Nie, w ogóle wszystkie bojowce, tylko jeden kogutek jest.
Dorosłe, to są takie nieduże.
220, tak?
Tak, są już dorosłe, to nie są duże kury.
Już dorosłe. Nie są duże?
W granicach kilograma dorosłe.
Bojowo wygląda, ciekawe jakie nastawienie ma na podwórku.
Bardzo łagodne.
Łagodne, fajnie, dziękuję bardzo.
Polska czubata.
Czubata, staropolska czubata.
Ile taka parka? To jest właśnie tak jakby nabyć tego
150 para.
150 para. Fajnie. To w każdą niedzielę w Opatowie takie egzemplarze są do nabycia. Fajnie. Dziękuję bardzo. Ja już pamiętam, a króliki jak zajęczaki taka barwa, nie?
Niech się tak. No, niech się odbija.
Po ile? Po ile mniej więcej, tak?
Te króliki po stówce złoty.
Po 100.
Te po 200.
Te samce.
Tak, te po 200.
To z jakiej rasy? Z jakiej rasy te?
Belgii, wszystko Belgii.
Belgie, wszystko Belgii. A kapustę taką główkę?
Belgii. Kapustka, główka 5 zł.
5 zł główka taka, faktycznie.
Tak. I gęsi landersy z pomorskiemi po 180 zł sztuka.
Po 180 zł sztuka.
Sztuka, ta landersy i pomorskie.
Landerskie. Landersy są te ciemniejsze.
Landersy szare, a pomorskie duże, olbrzymy białe.
Pomorskie białe.
Tak, po 100.
Ile taka gęś może ważyć tu? Z 10 kg?
Taka gęś do 10 kg.
Do 10 kg.
Tak jest, tak, tak.
Fajnie. I tu też mamy landersy.
I tu też landersy mamy, tylko te się pierzą takie, co nie upierzone.
Piękne. Nie, nie, dobrze. Piękne. Fajnie, fajne.
Słabo jest.
To można nabyć każdą właśnie niedzielę w Opatowie w pierwszą i trzecią.
Tak, tak, te są pierzą się, tak. Tak, łopatowie, tak jest.
Fajnie, dziękuję bardzo. Miniaturka. To ile za takiego królika? Dwie dychy. A celebrytki za parkę? 150. A te takie jakby fioletowe oprawy mają nad oczami? Czego? A, bo ten...
To są, kurwa, panie znaczone, pan z telewizji czy skąd, kurwa,
A, nie, YouTube'a, to chodzi o to, że tylko tak, znaczone, ja rozumiem, żeby wiedzieć co i jak. To ile taką silkę trzeba zapłacić?
a różnie i 50, 70.
Nie 50, no od 50 do 70. Fajnie, dziękuję bardzo. To ile taka parka dereszy?
4 dychy.
4 dychy. A miniaturki takie małe?
Za sztukę 4 dychy.
Za sztukę 4 dychy. No, o, parka 8 dych. Przepraszam. A miniaturki?
Po 3 dychy.
Po 30 zł. Fajnie, dziękuję bardzo.
O, ty, ja jak byłem z tobą wtedy, tak nie.
Dzień dobry. Ile taką parka resi trzeba zapłacić?
A za stówkę.
Za stówkę. A pawiki?
50 sztuka.
50 sztuka. Fajnie. Tutaj taki fajny kolorowy.
To ten, co ta niby ta samica miała
No i co ciekawego? No już, nie no, ogólnie to nie wiem jak jest z tego. Są kupujący?
Przyszła 209 na noc.
Przyszła jedna.
Tako.
Zajechano.
Zajechano. Nie wiem, czy na miejscu nie zajechano.
Może i była.
Tutaj krymeczki po 3 dychy, a te z tych wywrotek, z fajfrów po 2 dychy.
Nie ma nic karieru w ogóle.
Pocztowe 2 dychy.
Coś niebieskiego, coś obcego, kurwa.
Jakby coś było, to ja tam przedzwonię panu, jakby mi się gdzieś coś tam rzuciło.
No właśnie, jakby coś było dobrego, naprawdę dobrego, bo ja będę dobre gołębie.
A ile taki zestawik karierów od sztuki na przykład?
No cenię 200 sztukę.
200 sztukę taka.
I te krótkie tak samo za sztukę.
200.
200, tak.
Ale poszło już coś?
No ten biały poszedł i to krótkie jedno czarne.
No, to znaczy, że ruch jest.
Samieczne.
Fajnie, dziękuję bardzo.
No coś tam się kręci.
A telefon do tego chce pan podać?
Telefon?
No, zobaczymy.
Mogę podać.
No to bardzo proszę, bo tak.
No i 66 77 52 387.
Z kim mamy kontakt? Z kim mamy kontakt?
Kamera.
A imię?
Józef.
Z panem Józkiem, bardzo proszę do kontaktu. Dziękuję ślicznie. Zapraszam do drugiej części.